Hej kochani, to są moje królisie. Zobaczcie. Tutaj jest taki jeden mały. Hop. Tam się zamyka. Musiałam otworzyć, bo bym zamknęła. Tutaj jest taki biały. Tam się chowają. Ją. Tego sobie pogłaskam. Hej, gdzie, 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 o matko, jest słodki. Próbuję wziąć go bliżej, ale nie chcę go brać za łóżka. Choć tak się bierze. Dobra. Nie będę go biła, bo jest taki słodki. Chodź tu, mini, mini. Pokaż się. Hops. <laughs> Widzicie, jak śmiesznie bierze łapka. Tutaj, tutaj jest sobie królisiek. Tutaj trzy sobie podeszły, tak śpią. Tutaj też są. A tu są najsłodsze, tak się stuliły. Tutaj jeden jest duży. Tutaj tu tutaj jest tu czarny. Też jest czarny. Mamy królisi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Mamy piętnaście królisi. Tu dwa tak sobie usiadły. Tam dwa. Tu. Słodkie. Ten duży biały królik to gwiazdka. Będziemy kończyć. Jeżeli chcecie więcej filmików z królisiami, to napiszcie pod, w komentarzu królisie. To pa pa!